Wielkie brawa dla Mikołaja! Jak wspaniale, że nas
Dzieci w Lędzinach odwiedził sam święty Mikołaj. Akcję zorganizowało sołectwo, a dla dzieci przygotowano wiele prezentów i atrakcji.
Naprawdę będzie wspaniała impreza. Dzieci na pewno będą pod wrażeniem.
Co trzeba zrobić, żeby dostać prezent od świętego Mikołaja?
Trzeba poprosić i być grzecznym.
Święty Mikołaj ma specjalne zadanie, by odwiedzić wszystkie dzieci. W Lędzinach były wyjątkowo grzeczne.
Myślę, że większość była grzeczna. Och, zawsze się zawsze znajdą jakieś dzieciaki, które porozrabiają, ale takie jest życie. Dzieci muszą rozrabiać troszeczkę, byle nie za dużo. <laughs> Ale grzeczne były, zasłużyły na pewno na prezenty. To jest najważniejsze, żeby kochały, były kochane i żeby słuchały przede wszystkim rodziców.
Proszę bardzo. Jestem żoną świętego Mikołaja i ja wam to załatwię. Wierzę we wszystkie dzieciaki. Uważam, że są wspaniałe, mądre, piękne i dobre. I tylko macie się ładnie uśmiechać, być miłym dla swoich rodziców, nauczycieli i oczywiście rodzeństwa, czyli nie bić się po prostu. A naprawdę paczki od świętego Mikołaja będą przychodziły olbrzymie, że aż komin będzie za mały.
Każde dziecko otrzymało wyjątkowe prezenty, a w oczekiwaniu na jego przyjście wystąpił teatr najmniejszy Basi Lach z wierszami Jana Brzechwy i Juliana Tuwima.
Dzieci czekają, rodzice się cieszą razem z dziećmi, także jest okej, jak najbardziej. Poza tym to integruje społeczeństwo, jakby nie było, prawda?
To on musi już zdecydować, czy byliśmy grzeczni.
No niech no pani prędzej smyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą.
A to wesnął se. To jest taki mój zestaw bajek, które znam od dziecka, bajki Tuwima i Brzechwy, z taką mm, minimalną ilustracją, można tak to powiedzieć. To znaczy głównymi bohaterami są pluszaki.
Takie spotkania to nie tylko wyjątkowa zabawa, ale także możliwość integracji. Lędziny to wieś szczególnie rozwijająca się w ostatnim czasie. Takie wydarzenia są tu szczególnie potrzebne.